W dniu dzisiejszym po raz kolejny gościliśmy na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. W ramach współpracy z tą uczelnią firma AGROAS udostępniła kolejne maszyny, które posłużyły jako maszyny dydaktyczne. W celu bliższego przedstawienia zaprezentowanych maszyn zaprosiliśmy naszych kolegów, partnerów z firmy Maschio Gaspardo oraz Horsch, aby zaprezentowali podstawy czy też szczegóły oferowanych, produkowanych przez siebie maszyn. Kolejnym ważnym aspektem, który dzisiaj poruszyliśmy, było rolnictwo cztery zero, czyli rolnictwo precyzyjne. Zaprezentowaliśmy materiały, produkty oraz technologie oferowane przez firmę AGROAS, czy to w wydaniu marki Claas, czy również marki Horsch. Nasze spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem wśród słuchaczy, wśród studentów, z których niejednokrotnie wielu z nich jest też rolnikami i bardzo często korzystają z maszyn oferowanych przez naszą firmę. W dniu dzisiejszym słuchacze dowiedzieli się nie tylko o produktach oferowanych przez firmę AGROAS, ale mogli się również zapoznać z ofertą pracy lub staży. Bardzo serdecznie zapraszamy osoby, które chciały podjąć pracę w branży rolniczej, w każdym jej aspekcie do zapoznania się z naszą ofertą na stronie AGROAS bądź też w mediach społecznościowych. Spotkania takie jak to dzisiejsze pokazuje, że współpraca pomiędzy firmą AGROAS a Uniwersytetem Przyrodniczym we Wrocławiu nabiera tempa i jest bardziej zacieśniana. Na przyszłość planujemy kolejne tego typu spotkania z kolejnymi nowymi maszynami i innymi producentami.